Witam wszystkich, Aleksandra Gołda dla kanału REALNEWSPL, a ze mną prezenterka Telewizji Polskiej Małgorzata Tomaszewska. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Przed nami premiera filmu Batman. Czy jest Pani fanką filmów o superbohaterach?
Może niekoniecznie, ale moje dziecko jest i moje dziecko kocha Batmana, Spidermana i wszystkich superbohaterów, Hulka. On w ogóle na zmianę jest każdym z nich, ale Batman jest najdłużej w naszym domu. Ja mam pokój dziecka jest w Batmanie, więc no, muszę zdać relację, a potem pewnie raz jeszcze zobaczę z dzieckiem.
Nie zabrała Pani dziecka na premierę dzisiaj?
No, to jest wieczorna premiera, więc myślę, że tutaj nie byłoby dla niego to dobre, a poza tym, jak to z dziećmi bywa, a to jest pięciolatek, mógłby chcieć na przykład w trakcie wyjść, a nie chciałabym tego zrobić, żeby wychodzić w trakcie filmu, bo na przykład zachciałoby się siusiu, albo w tym momencie najważniejszy byłby popcorn, więc no chwilę poczekamy i pójdziemy już prywatnie.
Tak, czyli dziecko Pani bardzo lubi oglądać filmy, a najbardziej jaki film lubi?
O, to chyba już bajki. On ma swoje bajki o psich superbohaterach, ale rzeczywiście superbohaterowie się pojawiają tylko w różnych odsłonach, ale tak, no dzieci chyba lubią tych superbohaterów.
Mhm. A jak Pani znajduje czas na opiekę nad swoim synkiem, bo chyba Pani bardzo dużo pracuje?
Tej pracy jest sporo, ale tak naprawdę porównując do osoby, która pracuje od 8 do 16, to mamy my, osoby z mediów, dużo więcej tego czasu, dlatego że rzeczywiście czasem jest plan zdjęciowy od rana do wieczora, ale później na przykład 4 dni wolnego, które można spędzić z dzieckiem. Teraz byłam na dwutygodniowym urlopie z synkiem, więc nacieszyliśmy się sobą.
Tak, właśnie widziałam piękne zdjęcia na Pani Instagramie. Czyli może Pani zdradzić, czy był to wyjazd taki rodzinny, czy może...
Tak, rodzinny do mojej mamy. Moja mama mieszka w Dubaju od 15 lat i ja ją regularnie odwiedzam i staram się nawet jak mam chwilę wolną, to staram się ją właśnie odwiedzać, bo no, to taki rodzinny czas, to nie jest dla mnie taki Dubaj, jak każdy myśli i typowy wakacyjny kierunek, tylko po prostu czas z mamą.
A czy ciężki był taki powrót do rzeczywistości tutaj? Tutaj chociaż jest też już ciepło u nas w Polsce, ale czy było ciężko wrócić do takich normalnych, codziennych zadań do pracy?
Było bardzo trudno, w ogóle pomyliłam drogę, jak jechałam na plan zdjęciowy dzisiaj. Nie powinnam tej drogi pomylić, bo już ją kojarzę, już tam byłam, ale oczywiście pomyliłam, więc trudne są te powroty, trudne jest się odnalezienie, ale zdecydowanie łatwiej, jak w Polsce jest ciepło, niż w zimie, bo wtedy to rzeczywiście 2 dni aklimatyzacji.
A często Pani wyjeżdża właśnie na, no można powiedzieć, że to nie w czas, ale takie rodzinne odwiedziny?
To taki dla mnie city break, zawsze mówię, czyli taka przerwa od miasta i jak mam nawet tydzień wolnego, to staram się do mamy jechać. No to jest plus, że ja nie potrzebuję hotelu. Mama jest na miejscu, więc tylko mówię, mamo, kupiłam bilety i po prostu lecę.
Czyli na pewno się zawsze cieszy z odwiedzin córki. A czy w planach jakieś właśnie wakacje, wyjazd wakacyjny, urlop?
No, w naszej pracy jest tak, że wszystkie święta, wakacje i sylwestry pracujemy, w związku z tym myślę, że moje wakacje już są za mną, a te kolejne będą po prostu pracujące.
No tak, ten zawód się w tym wiąże. A lubi Pani swoją pracę? Czy od zawsze chciała Pani zostać prowadzącą, dziennikarką?
Właściwie to nigdy nie chciałam pracować w mediach i zawsze się wstydziłam mediów. Jak tylko podchodziła do mnie kamera, to ja się tak chowałam i jak typowy przechodzień nie chciałam się wypowiadać. Natomiast później coś się takiego stało, że się przełamałam. Rzeczywiście, może modeling mnie przełamał, bo na początku było tak, że jak miałam coś powiedzieć na przykład w reklamie, to się bardzo wstydziłam. No i jakoś tak się przemogłam, raz, drugi, trzeci i później było łatwiej, a teraz kocham swoją pracę. Nie wyobrażam sobie siebie w biurze albo w normalnej takiej pracy, przecież mnie by tam rozniosło. Ja bym chodziła chyba co chwila na lunche. Naprawdę, bo to jest praca, która ciągle przynosi coś nowego i ciągle coś zaskakującego.
Teraz troszkę zmienię temat właśnie, bo mówiła prowadzi Pani Eurowizję. Jak się Pani odniesie do tegorocznych wyników, bo zwyciężył zespół z Ukrainy?
Jest mi strasznie przykro, że nie zwyciężył Krystian. Ja mogę właściwie tylko mówić o nim, dlatego że on mnie zaczarował. Ja naprawdę wierzyłam w to, że wygra, ponieważ jest świetny, jest utalentowany. On śpiewa tak samo przed kamerą, tak samo na płycie i tak samo w jakiejś sali, gdzie nie ma żadnego nagłośnienia, nie ma mikrofonu. On po prostu cały czas śpiewa tak samo. Mikrofon się zgadza ze mną.
Tak, on zajął chyba 12. miejsce, także no wszyscy się chyba spodziewali, że będzie gdzieś tam, tak, w pierwszej trójce. A czy ty uważasz, że te konkursy powinny mieć związek właśnie z sytuacją polityczną, czy raczej nie?
To jest właściwie pytanie retoryczne, bo wszyscy chcielibyśmy, żeby to był konkurs muzyki, prawda? Natomiast znowu z drugiej strony trudno jest oddzielić to, co się dzieje na świecie. Trudno jest nie mówić o wojnie, trudno jest nie mówić o pomocy Polaków. To też jest piękne, że my pomagamy i cały świat o nas mówi, o Polsce. Oprah Winfrey o nas mówi. To jest wspaniałe, że jesteśmy docenieni i znowu z drugiej strony nie mogę być wybiórcza, jeśli chodzi o ten kontekst polityczny, bo chciałabym, żeby mówiono o nas dobrze na całym świecie. Więc skoro tego chcę, to również powinno się mówić o tym, co dzieje się na Ukrainie, właśnie o tragedii tych ludzi.